Ja to, panie redaktorzu, do tych chłopolubów nic nie mam, nawet szacunku, więc wolę się upewnić, czy pan też przypadkiem nie popierasz tych całych, jak to się mówi, związków partnerskich?
Pani droga, dla mnie zawsze świętym równaniem będzie chłopak plus dziewczyna równa się normalna rodzina.
Halo, szczęść Boże! Mój wnuczek był w zeszły piątek na spowiedzi świętej i zupełnie przypadkowo podsłuchałam, jak mu wikariusz w konfesjonale mówił coś o jakiejś masturbacji. Co to właściwie jest, jakaś modlitwa?
Pani lepiej przejrzy komputer synka, a jeśli nie daj Boże klawiatura się klei, to niech pani wie, że się już nim diabeł interesuje.
Coś mi znajomo brzmi pana głos, ale mniejsza. Nie lubię owijać w bawełnę, więc przejdę od razu do rzeczy. Czy zgadzasz się pan ze słuszną tezą, że święty Jan Paweł II był największym Polakiem w historii Polski?
Oczywiście, że był największym Polakiem. Gdyby Jezus był Polakiem, to byłby drugi za papieżem.
Pan wie, proszę szanownego pana, już denerwuje to prześladowanie katolików w naszym kraju, że aż bym była za reaktywowaniem inkwizycji. I w związku z tym moje pytanie. Na jaką torturę by pan skazał tych, co każą zdejmować krzyże w miejscach publicznych?
Skazałbym ich na najcięższą karę znaną polskiemu kościołowi. Przeniósłbym ich do innej parafii.
W głosie ostatniej rozmówczyni wyczuwam dużo napięcia, więc może dla rozluźnienia atmosfery zapytam, która stacja drogi krzyżowej jest pana ulubioną? Moja to 12. Jezus umiera na krzyżu.
Moja ulubiona to ta, gdy Pan Jezus upada, bo przypominam sobie wtedy sytuację, kiedy pijany Rodzyn upadł i sobie głupi ryj rozwalił.